Obiecałam, że będę nagrywać od rana, więc witam Was rano. Choć rano już wcale nie jest, bo jest godzina dziewiąta, więc połowa dnia rzec by można, a przynajmniej w moim mniemaniu. Lektor jeszcze podlewa kwiaty, więc tutaj trzeba e, zrobić miejsce. E, idę jeszcze raz wysrać pieski, bo byliśmy rano, ale mm, one tak lubią pojechać w podróż i natychmiast chcieć kupę, więc spróbuję jeszcze je mm, tutaj wypuścić. E, w ogóle śmieszne jest to, że teraz byłam na dworcu, nie wiem ile, chyba z cztery razy ostatnio. E, bo wiecie, jedni przyjeżdżali, drudzy wyjeżdżali. Patrzę, a ja jadę, a ja pociągiem jechałam ostatnio tylko do Niemiec i właściwie nie jeżdżę pociągiem od dawna. Co chciałabym zmienić, no ale przez te pieski to wiecie. Przez to też, że się pojawiły Flixbusy i jakieś tam inne neobusy. E, zarąbiste to jest w ogóle, nie wiem jak to się nazywa. Kupiliśmy takie, mm, w szko- Boże, oplułam się. Kupiliśmy takie w szkółce mikro, mikro u mojej teściowej i na tamtym, bo to jest na takiej doniczce, wiecie co wisi. I na, mam jeszcze jedną doniczkę tam obok, ale w tamtej e, ptaki mi obgryzły to. A to jakoś przeżyło, nie wiem, może tam to też odbije, w co wątpię. E, that's all. Za mną rower czeka na nowe łożysko. O, może sobie zrobię taką miniaturkę w sumie. Komu w drogę, temu nowe łożysko. <laughs> E, to tyle. Dotrzymałam słowa, więc ruszamy. Zaczęłam nagrywać, ale podszedł sąsiad, bo właśnie mówi, że w Gajkowie, czyli we wsi tutaj pod Wrocławiem, taka ulewa była, a u nas wiecie nic, tylko przyszły alerty i postraszyli jak zwykle. I wiatr w sumie się tylko zerwał, ale moja teściowa dzisiaj opowiadała mi, że w Gdańsku nawet dźwig przewrócili, przewrócili oni, obcy, Nosferatu. W każdym razie ten przewrócił wiatr i burza podnośnik jakiś pewnie na jakiejś budowie, bo wiecie jak to w Gdańsku, albo może w stoczni, nie wiem. Eee, a u nas nic. I w ogóle jakieś tam zamieci są. Pokazuję wam pieski, ale tak Rubens już odpadł, a Mucha jest pobudzony, chociaż byłam z tym kupę, ale będziemy się zatrzymywać, bo ma, swo- ma swoją fazę po prostu. Jest indywidualista. Mrożona drugi raz z Gostynia Mucha, co ty robisz? Pieski już mają ewidentnie dosyć podróży, choć był stop. Ta kawa niedobra. Bardzo miła pani mi ją dała, ale o wiele lepsza jest ta na ryneczku. Z Gostynia? Tak, z Gostynia, dobrze mówię. Muszy. To jest słodka jak po prostu.
Muszę odejść, bo Radio Koszalin zamula strasznie. E, mówiłam, żeby puścić co? Berlin, ale... Radio Koszalin, sorry moje koszalińskie ziomeczki, ale... Patrzcie, jakie ładne kwiaty. Ale Radio Koszalin, patrzcie, jakie tutaj, na, na byłym szambie. Piękne, co? Śliczne. E, I teraz patrzcie na to, perukowiec. Tada! I zobaczcie, jaki on jest wielki w ogóle. Nie wiem, czy wy to... Nie, chyba perspektywa jest żadna, bo... A, o. On kiedyś był mniej więcej taki. W zeszłym roku był trochę wyższy, taki metr siedemdziesiąt miał, pięć powiedzmy w kapeluszu. A teraz jest taki wielki. No, e, jedziemy do wiejskiego sklepiku po cukinię na grilla. I let's get the party started. No, to znaczy, my już w sumie zaczęliśmy party, ale tam jest mój rower. A właściwie rower mojej teściowej, który kupiła mm, lata temu, pamiętam, za sześć dych od jakichś lasek z Hiszpanii, które z Erasmusa wracały. To było we Wrocławiu, jeszcze niskie łąki były. Niskie łąki były jeszcze... O Jezu, kaszelek. Oj, mucha. Ni... O Jezu, jaki słodki. Niskie łąki były, czyli targowisko... Yy... Kurde, to było. Nie pamiętam, bo teraz od lat jest już w młynie. Rubens, Chryste, wiecie co? Jeszcze wam pokażę. Tutaj niby ziemia jest jałowa, bo trawa nie chce rosnąć, jest sucha i w ogóle tam teściowa dosypuje, robi jakieś cyrki. Teraz posiała koniczynę, ja również. Ta moja, Boże, czy wy mnie widzicie? Ta moja wzrasta i jest super. Ale obczajcie na przykład, jak urósł rabarbar do ciasta, które mam piec znowu. Tak. A, i tutaj jest. A, bo myśmy tu sadzi... Sorry, bo ja jestem zamotana, bo ona znowu coś tutaj posadziła, a ja... A ja nie ogarniam. Aha, tutaj jest. Dobra. Muszę być cicho. Bo to jest okno od pokoju mojej teściowej, chociaż moja teściowa <laughs> ogląda każdy mój vlog. <laughs> No nie, no ja nic złego nie mówię. Przecież, Boże, jak ja mam tu trzymać, żeby to podejść eee, porzeczki, ale czajcie ten perukowiec? Po prostu one się nie wiem, może tak jak stanę? Tu widzicie? Bo ja nic nie widzę w podglądzie, mam ciemność. Co Rubens? Dobra, lektor kończy bolidy myć, więc lecimy do wiejskiego sklepiku po cukinię. Boże święty. Jak mi się uda dojść nad jezioro, to wam coś nagram. Natomiast jakieś mecze mają być, a myśmy jeszcze na e, Foodsi zamówili. Boże, jaki ty jesteś piękny. No nie mogę, no. No zobaczcie. Na gościa, no. Boże. E, na Foodsi lektora zamówił za piętnaście ziko jakiś pakiet, który będzie do odebrania chyba po siódmej. A ja wiem, że jakieś mecze mają być, więc nie wiem, zobaczę. Najwyżej się sama przejdę na to jezioro, żeby tylko coś pyknąć. No i hortensja. Widzieliście hortensję, która jest wyższa ode mnie? Ja mam metr sześćdziesiąt siedem, ta hortensja ma z metr siedemdziesiąt pięć. W ogóle. I to a propos nieżyznej gleby. Ja nie wiem, czemu ona ma taką rękę do kwiatów. Znaczy czemu? To bardzo dobrze. Natomiast wiecie, no jakby hortensja metr siedemdziesiąt pięć, to ja też macie z, za perspektywę za ten, ale o. O, i widać peruczkowiec. Znaczy perukowiec. O, radio. To pa. Muszę uważać. Chodź, muszeczku, bo mucha jest niewidomy i wzięłam je bez szelek, bo zdjęłam już szele i teraz wiecie, jak one mi się rozpierzchną, to po prostu będzie katastrofa. Chodź, muszeczku, tutaj. Dlatego, że mucha nie widzi, a gruby nie słyszy. Czajcie, jak w tym filmie. Nic nie widziałem, nic nie słyszałem. <clears throat> Nie mam czapki, mam fryz w ogóle jak jakaś dama przedwojenna. Taki mi się zrobił, z kokardą w ogóle znalezioną na ziemi kiedyś. Jakieś dziecko musiało zgubić. To jest gumka z Rossmanna, taka, wiecie, fancy. Z, z takim, może fancy to to chyba wygląda tylko przez moje oksy. Bo ja generalnie wyglądam, jakbym zmokła i jakby mnie coś przejechało. Także muszę uważać na pijaski. <clears throat> Idę z nimi, bo robimy grilla. Przed chwilą wróciłam z jeziora obok, gdzie było milion ludzi. Um, nie polecam. <laughs> No i tyle, no. Więc się nie wykąpałam, ale nawet nie wzięłam kostiumu. Idę cały czas w tym swoim roboczym stroju, kolaże z lat osiemdziesiątych. Eee, mam nadzieję, że jutro jak z Komornik wrócę, jutro jest niedziela, więc będzie targowisko, które przenieśli. Właśnie mam nadzieję, że coś nagram. E, z podem jeden do Komornik. Czy do Bornik? Nie, chyba do Komornik. No i chcę iść zobaczyć, bo podobno tam już nie jest tak fajnie, jak było w Poznaniu. E, Boże, udzieliło mi się to marudzenie. Wszyscy mówią, ale upał, ale upał. Kurwa, no czekaliśmy, czekamy dziewięć miesięcy na upał, no to jest upał, nie? Fuck. Trzeba się cieszyć tym, co mamy. Mm, także jak będzie jakiś spokój, tak jak mówiłam. Grubciu, chodź! Czekajcie, muszę zgarnąć. Ten tu stoi już z udarem. Grubego muszę zgarnąć, ale tak jak mówiłam, jemu tylko... Z nim to tylko na migi. Rubensik! Chodź. Boże.
Mucha, tak. Chodź. Nie wiem, po co ja to robię. Chodź, idziemy w drugą, już tutaj. Dobra, idę, może przylezie do mnie, <clears throat> bo on zawsze lubi tutaj, on zawsze lubi tutaj u sąsiada e, siedzieć pod tym, pod chatą. Chodź, my wracamy, nie? No, a, jesteś już <laughs> elegancko. Tak to mogę chodzić. Także wiecie, jak macie geriatrię w chacie, to pamiętajcie, żeby o nią dbać. Także w upały. No i wszyscy marudzą, wiecie, upał, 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 no upał, no. Ja przy tym składaku, mikroskładaku przyjechałam, wiecie, trzy wsie jakoś po asfalcie i dałam radę, no. Ech, w sumie to naj, najbardziej słabo było mi e, tam nad jeziorem, gdzie na plaży. Ja tam kiedyś morsowałam w ogóle. Może wam podlinkuję tutaj post mój na, e, na Instagram, bo ja miałam wtedy takie warkocze długie dosyć, chyba pod do połowy, albo do plec, nie wiem, nie pamiętam. Boże, jak ja mam to trzymać, żeby mnie było widać? Mnie i mucha. Zawsze jest żal, nie wiem, którą miniaturkę wybrać. Patrzcie, jak słodko, Boże. No a tu za mną jest jezioro, na przykład to, ale tu się nie kąpiemy, bo tu teraz kwitnie i tam w ogóle śmierdzi. Um, więc byłam, minęłam jeszcze jedno jezioro i jeszcze jedno i dopiero na plaży tam się zamelinowałam. O, gruby nawet trafił do domu. Dobra, widzimy się później, albo jutro, albo później, albo jutro. Muszę zgarnąć pieski. Szarańczę, która się rozpierzchła. Sforę, jak to mówi mojego kumpla. Mama z... mawiała z Pał.
O. O. Znika.
Zrób zdjęcie, przyjdź, bo nic nie chce. Serio? Faktycznie masz?